Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność powitać Państwa na uroczystym otwarciu targów gier wideo i multimedialnej rozrywki PGA. Rozpoczynamy dzisiaj doroczne święto twórców oraz miłośników gier komputerowych, którzy przez 3 pełne dni będą mogli wymieniać się doświadczeniami, zapoznać z nowościami, a także wziąć udział w imprezach towarzyszących. W szczególności witamy pana Dariusza Bogdana, wiceministra gospodarki. Witamy również serdecznie wszystkich wystawców, zwiedzających oraz przedstawicieli mediów. Panie i panowie, dzisiejsza uroczystość jest połączona z wręczeniem statuetek nagrody Acanthus Aureus. Zanim to jednak nastąpi, o zabranie głosu proszę pana wiceprezesa Zarządu Międzynarodowych Targów Poznańskich, pana Tomasza Kobierskiego.
Dzień dobry Państwu. W imieniu Zarządu Targów Poznańskich chciałem Państwa serdecznie powitać na kolejnej edycji Targów Gier, Rozrywki i Multimediów Poznań Game Arena. Wydarzenia, który jest największym w Polsce świętem miłośników gier. Polska co prawda nie jest jeszcze liderem branży gamingowej w Europie, ale wszyscy tutaj obecni, zarówno wystawcy, zwiedzający, jak i Ministerstwo Gospodarki robi wszystko, żebyśmy tym liderem wkrótce się stali. Mam nadzieję, że w ten nurt również wpisują się Międzynarodowe Targi Poznańskie, które przez organizację tego wydarzenia kreuje trendy, pokazuje, co jest w branży modne, co będzie modne, jak branża się będzie rozwijała. Dowody tego Państwo znajdziecie na terenie ekspozycji 4 pawilonów. Szczególnie wartym podkreślenia jest organizowana po raz pierwszy w tym roku strefa polskich twórców gier, gdzie 20 twórców gier zaprezentuje swoje tytuły. Na pewno nie bez znaczenia bardzo ważnym elementem tego wydarzenia będzie finał Ligi Cybersport. Dodatkowo ponad w zasadzie kilkadziesiąt turniejów z bardzo cennymi nagrodami. 380 stanowisk do gry, gdzie zarówno gracze profesjonalni, amatorzy, jak i sympatycy multimedialnej rozrywki znajdą dla siebie wiele, wiele radości.
Spodziewamy się, że wydarzenie odwiedzi blisko 40 tysięcy zwiedzających, a zaakredytowało się do dzisiaj blisko 400 przedstawicieli mediów, zarówno tych tradycyjnych, jak i elektronicznych. Staramy się coraz bardziej, żeby targi były nie tylko rozrywką, chociaż to jest ich ważna część, ale również spełniały swój biznesowy charakter. Dlatego wystawcom życzę też wielu udanych rozmów biznesowych i wartościowych kontraktów zawartych na targach. Życzę miłego pobytu w Poznaniu i życzę udanego wydarzenia. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezesie. O zabranie głosu proszę pana Dariusza Bogdana, wiceministra gospodarki.
Dzień dobry, nazywam się Dariusz Bogdan, pracuję w Ministerstwie Gospodarki. Na początek świadectwo. Jestem graczem komputerowym. Bardzo lubię grać i uważam, że jest to moja pasja. Szanowni Państwo, siódmy raz spotykamy się na tej imprezie. Ta impreza jest, uważam, przyszłością polskiej gospodarki, dlatego że sam sektor kreatywny jest jej przyszłością. Nie będę dłużej teraz przemawiał. Wszystkim tym, którzy dzisiaj tutaj są, życzę udanych kontaktów i przez te 3 dni udanych kontaktów biznesowych, no i oczywiście świetnych rozgrywek. Wszystkim tym, którzy otrzymają za chwilę nagrody, serdecznie gratuluję. Targi uważam za otwarte.